Witam serdecznie, pracownia motocyklowa Motogieplex. Mam tu CV 520 CV. Sporo już poprzerabiane, bo to wszystko coś czasem jakoś nie halo. Bez końca zaczęło mnie denerwować ten krótki hak, znaczy długi hak, który jest za długi i za nisko. No to jest przekleństwo. Kulka poszła do góry i dalej nisko, haruje się i haruje, a hak jest potrzebny. Nic, w sumie proponuję wykonanie Wam czegoś takiego. Jest to z kulą lub bez kuli, a więc zrobione na tej samej zasadzie, wsuwane. Możemy dorobić jeszcze taką wsówkę ze śruby. Jest nawiercona i jeszcze do tego zabezpieczenia lub sam hak. A więc jest podniesiony wyżej. Zoomuje się, nie zoomuje. W każdym razie jest dużo wyżej, a więc nie będziemy harować ani spodem. Hak będzie dalej, bo będzie super wykorzystywany. A więc bardzo proszę, jak co to pisać na pracownię motocyklową, ewentualnie do mnie osobiście dzwonić 69 22 33 977. A tak to poza tym robione są jeszcze do niego takie tylne gmole, jakby zderzak z kwasiaka 30 razy 2. Też to fajnie wygląda. No i do przodu mamy też tu przód robiony. Też taki jakby gmol, zderzak. Rura 22 razy 2, oczywiście nierdzewka, żeby to nie korodowało. Można do tego dorobić jeszcze lampę. O, jest tutaj montowana ładnie. No, przecież i mamy cię. Jest. Możemy zakupić taką lampę, możemy ją wysłać z tym. <clears throat> No i ewentualnie, gdy ktoś nie ma, też możemy go zaopatrzyć we włącznik. Tu mamy włącznik. A tak ogólnie, jak za te pieniądze quad spisuje się całkiem fajnie. Oczywiście przede wszystkim najważniejsze smarowanie go, smarowanie, jeszcze raz smarowanie, no i jeszcze raz smarowanie. Bo jak sobie sam nie zrobisz, to na serwisy nie licz, bo będzie zaraz kupa z tego złomu i dziadostwa.
Troszkę, że w RMF FM to tęsknił za tym samym ręka w górę, no bo trochę sprawozdawców jakiś czas temu postanowił uciec z internetu.
No, pozdrawiam Was, jak co to dzwońcie. Hejka, cześć.